Etnonarracje. O tradycji, o kulturze, o muzeum.
Dzień dobry Państwu. Przy mikrofonie Kamil Mataczyński z działu edukacji Muzeum Etnograficznego w Toruniu. Zapraszam na Etnonarracje. Przed Państwem odcinek specjalny, świąteczny, ostatni w tym roku, w którym to postanowiłem przepytać osoby związane z naszym podcastem, co lubią w okresie świątecznym, a co niekoniecznie. I wydało mi się to niezwykle ciekawe, że znając te osoby już dość długo z codziennej pracy, kilka z nich poznałem od nowej strony. Także zapraszam do słuchania. Na początek udam się do miejsca dla mnie najbliższego, czyli do działu edukacji. Stamtąd znają Państwo najwięcej głosów, ponieważ zawsze któreś z nas jest przy mikrofonie w momencie realizacji odcinka. Także zobaczymy, kogo tam dzisiaj spotkamy. Joanna Sójka, edukatorka, znana Państwu z takich odcinków chociażby jak Kobieta w podróży czy Wiosenne porządki. Powiedz mi, Asiu, jako że jesteśmy w takim okresie jeszcze przedświątecznym w momencie nagrania tego materiału, no to każdy ma jakieś swoje rzeczy, które lubi, których nie lubi. Powiedz mi, co ty najbardziej lubisz w tym czasie przedświątecznym?
Ale mogę wymienić tylko jedną rzecz?
Możesz wymienić ile chcesz.
No, dla mnie na święta składa się bardzo wiele elementów, które są ze sobą powiązane i tworzą właśnie tą celebrację tego wyjątkowego czasu. Musi zostać odhaczone w grafiku kilka spraw, żebym mogła w święta się odprężyć i poświęcić się odpoczywaniu i spędzaniu czasu z rodziną. Przede wszystkim muszę zrobić oczywiście świąteczne porządki, umyć okna, zrobić dekoracje świąteczne, ubrać choinkę, zrobić zakupy, przygotować prezenty, no i oczywiście poświęcić czas na gotowanie i pieczenie. I jak to wszystko zostanie zrobione, to wtedy mogę się ładnie ubrać i spędzać czas z rodziną. To są dla mnie święta i bez tych elementów poprzedzających święta nie ma samych świąt. Więc to i na pewno czas spędzony z rodziną, na odpoczywaniu, na rozmowach i dużo ciepła i miłości.
Czyli jeżeli któryś z tych elementów wypadnie jakimś cudem, na przykład, nie wiem, nie będziesz mogła umyć okien, to wtedy święta nie mają swojej pełni, tak? Dobrze zrozumiałem?
Nie ma takiej możliwości, żeby któryś z tych elementów wypadł.
Tak długo będę siedzieć po nocach, aż wszystkie te elementy zostaną zrealizowane, bo plan trzeba wykonać, a do świąt trzeba się przygotować.
Co byś chciała przekazać? Jakie życzenia naszym słuchaczom na Nowy Rok i na święta?
Chciałabym wam życzyć, żebyście odnaleźli w tym czasie dużo spokoju w sobie, żeby każdy z was był bezpieczny, czuł się kochany, otaczał się ludźmi, z którymi chce spędzać chwilę i żeby to były bardzo przyjemne momenty. Dużo odpoczynku, bo tego trzeba się nauczyć. Sama wiem, że trzeba się nauczyć odpoczywać, ale warto. To jest bardzo, bardzo krótki czas. Tego właśnie najbardziej w świętach nie lubię, że trwają tak naprawdę tylko 3 dni. Jeśli by powstał jakiś komitet, który by optował za tym, żeby przedłużyć ten czas, to ja bym chętnie stanęła na jego czele. Ale jeśli już te 3 dni na koniec roku zostają nam podarowane, to trzeba je wykorzystać w pełni. I tego wam życzę. Dużo miłości, no i wesołych świąt.
Jest ze mną Marta Domachowska. Jeżeli coś w muzeum śpiewa i tańczy, to na pewno Marta brała w tym udział. Marta, czas świąteczny, koniec roku. Co najbardziej lubisz? Czego najbardziej nie lubisz?
Nie znoszę <laughs> w czasie świątecznym tego, że więcej śpiewam w pracy niż w domu. Nie znoszę otwartego telewizora. W mojej najbliższej rodzinie nie mamy w ogóle telewizji, w związku z czym nie zdarza mi się to zbyt często, ale bardzo nie lubię wizytować domów, w których ta rozmowa jest po prostu gdzieś tam na boku, obok telewizji. Ale są rzeczy, które uwielbiam i to są przede wszystkim właśnie całe święta <laughs> i ich wymiar taki bosko-rajski. Ta atmosfera raju przywoływanego tym, że jest odpoczywanie, naprawdę święty spokój, <laughs> jest dużo wolnego czasu i o to zawsze dbam, żeby było go po prostu jak najwięcej. Z rajem kojarzy mi się też obfitość jedzenia i to, że je się rzeczy, które są na mojej top liście, to znaczy tradycyjne <laughs> potrawy wigilijne, które większość z nich jem tylko właśnie tego wieczoru, czyli karp smażony i różne potrawy, które pamiętam z dzieciństwa. I świętych obcowanie rajskie, to znaczy to, że ten czas jest skoncentrowany na Bogu i na osobach boskich, ale też właśnie wspominanie zmarłych. W mojej rodzinie zawsze Wigilia zaczyna się od modlitwy, odkąd pamiętam. Klękało się przed zasiadaniem do wspólnego stołu.
I jest to naprawdę dzisiaj dla mnie, dawniej to była po prostu taka tradycja, której się nauczyłam, a dzisiaj te osoby, za które się modlimy, to są znane mi <laughs> osoby, z którymi przebyłam większość swojego życia, więc to szczególny taki wymiar tego czasu.
Czego byś życzyła naszym słuchaczom na święta i na Nowy Rok?
Właściwie chyba tych trzech rzeczy. <laughs> Żeby jak najwięcej odpoczywać, żeby jak najwięcej tego czasu poświęcać na wolność, na wolne. <laughs> Nie zakrzaczać go obowiązkami niepotrzebnymi, bo są takie, które są potrzebne, żeby obcować ze swoimi świętymi. Oni nie są doskonali, ale żeby obcować z tymi, którzy są blisko aktualnie i żeby obfitowali nasi słuchacze we wszystko, nie tylko w jedzenie, nie tylko w te rzeczy, produkty żywnościowe, które lubią, ale żeby niczego im nie brakowało, ani radości, ani łez tam, gdzie potrzeba i żeby sobie z nimi dzielnie radzili przez cały najbliższy rok.
Eksploruję dalej dział edukacji i jest ze mną, no, jeśli chodzi o etnonarrację, to ktoś naprawdę wyjątkowy, bo pomysłodawczyni całego przedsięwzięcia. I tak naprawdę, wiesz co, Olga Kwiatkowska oczywiście. Nie wiem, dlaczego ja prowadzę ten odcinek, a nie ty.
Bo jesteś dobrym następcą, <laughs> jeżeli chodzi o prowadzenie etnonarracji, a poza tym jesteś ojcem tych etnonarracji. Każde rodziły się z twoim udziałem.
No, można powiedzieć, drodzy Państwo, że jesteśmy rodzicami tego przedsięwzięcia, ale jako że ja dzierżę mikrofon. Olga, powiedz mi, ten okres świąteczny, przedświąteczny, co ty w nim lubisz najbardziej, a co niekoniecznie lubisz, czy może z czego mogłabyś zrezygnować, jeśli chodzi o ten czas?
Ja bardzo lubię ubieranie choinki, nie będę za bardzo oryginalna, ale myślę, że w kontekście mojej biografii to jest dosyć istotne, dlatego że ja jestem z tego pokolenia, gdzie dominowały choinki sztuczne, plastikowe i taka była ubierana w moim domu rodzinnym i kiedy już założyłam swój własny dom, to zrealizowałam swoje marzenie i wtedy pojawiła się duża, zielona choinka. Wiem, wiem, jest to nieekologiczne i mam wyrzuty sumienia zawsze z tym związane i taką sprzeczność wewnętrzną, że musi być ścięte drzewo, żeby stało u mnie w domu, ale no jest to jakoś strasznie dla mnie ważne, bardzo ważne i moje dzieci też to bardzo lubią i u nas jest też taki zwyczaj, że ubieramy choinkę w Wigilię. Ja tego bardzo pilnuję, nie pozwalam zrobić tego wcześniej. Poza tym uważam, że jest tyle miejsc, gdzie wcześniej się ubiera choinkę, że jeżeli ubierzemy w domu w ten właściwy, zgodny z dawną tradycją w właściwym momencie, to nic się takiego nie wydarzy. Mamy swoje ozdoby ulubione, gromadzone od lat i to jest taki moment dla mnie bardzo ważny i to, że ta zielona choinka jest symbolem właśnie życia odnawiającego się, zieleni. Ten wątek jest dla mnie taki wzruszający i ważny. Lubię bardzo barszcz. Też nie jestem oryginalna, ale moja mama robiła świetny barszcz i będziemy ją w tym roku wspominać, bo w lipcu odeszła. Nie wiem, czy wyjdzie mi taki sam, jak mama robiła, mam nadzieję, że tak będzie. I jeszcze jedną potrawę bardzo lubię z wigilijnego stołu, to są smażone leśne grzyby z cebulą. Takie proste danie, ale tylko właśnie przygotowywane przez moją mamę na święta. To chyba wszystko. Lubię też tą powolność czasu świątecznego i lenistwo, że można być wtedy trochę takim leniwym i robić różne rzeczy nieśpiesznie. To są rzeczy, które lubię, a to, czego nie lubię, to pośpiechu przedświątecznego. Bardzo źle to znoszę. Nie lubię tłoku, unikam takich miejsc, gdzie ten tłok jest przed świętami i nie znoszę w czasie przedświątecznym kolęd w sklepach, w tramwajach. Czuję się wtedy taka osaczona. Więc unikam takich miejsc i staram się przebywać na zewnątrz, gdzieś, gdzie nie ma ludzi, w lesie na przykład.
A czego chciałbyś życzyć naszym słuchaczom na święta i na Nowy Rok?
Przede wszystkim chciałabym Państwu życzyć spokoju, nieśpieszności, dużej wrażliwości, otwartości na innych, w tym potrzebujących. I żebyśmy umieli, niezależnie od tego, jakie mamy poglądy, jak różnie widzimy świat, wspólnie być i cieszyć się tym, że jesteśmy razem.
Dziękuję ci bardzo.
Ja również dziękuję. Jeszcze chciałam podziękować za ten rok etnonarracji wszystkim osobom, które przyczyniły się do ich realizacji, czyli wszystkim rozmówcom, rozmówczyniom, wszystkim osobom, które zaprezentowały tu swoje talenty, ale też osobom, które nas wspierały, czyli całemu zespołowi Muzeum Etnograficznego w Toruniu, też osobom, które włączyły swoje głosy, a nie należą do naszego teamu. I to chyba tyle.
Połączyłem się z Olą Jarysz z działu sztuki estetyki. Olę na pewno kojarzycie Państwo z ostatniego podcastu o artystach art brutowych. Możemy sobie niestety pozwolić tylko na połączenie telefoniczne, ale myślę, że jakość będzie nie najgorsza. Dzień dobry, Olu.
Dzień dobry wszystkim, cześć Kamilu.
Olu, ten czas przedświąteczny, świąteczny, co w nim lubisz najbardziej, a co najmniej?
Ja może wszystkich zdziwię swym, ale najbardziej lubię cały zestaw przygotowań świątecznych, łącznie z staniem przy kuchni. To jest dla mnie najprzyjemniejszy etap świąt. A najmniej wydaje mi się, że chyba nie jestem zbyt zadowolona, jak przy spotkaniach rodzinnych wynikają jakieś sprzeczki na tle politycznym. To jest takie słabe, nie podoba mi się to zupełnie.
Tutaj się zgodzę z tobą w 100%. A powiedz mi, czego chciałabyś życzyć naszym słuchaczom na święta i na Nowy Rok?
Przede wszystkim zdrowia, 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 ale też takiej refleksji nad ogólną naszą sytuacją tu w Polsce i nie tylko. Takiej refleksji, która dotyczy innych ludzi i ich potrzeb.
Dziękuję ci bardzo, Olu, i wszystkiego dobrego na święta.
Również dziękuję. Zdrowia i szczęścia Kamilu i wszystkim słuchaczom.
Pani Justyna Słomska-Nowak, kierowniczka działu wydawnictw i biblioteki. Jej głos słyszeliście Państwo w podcaście specjalnym z okazji Nocy Muzeów. Tak się składa, że akurat pani Justyna jest tutaj zaraz obok mnie, dlatego mogę ją szybko przepytać. Pani Justyno, co pani najbardziej lubi w tym czasie świątecznym? Czego pani najbardziej nie lubi? I co by chciała pani życzyć naszym słuchaczom na Nowy Rok?
Zacznę od tego, witam serdecznie Państwa, że nie znoszę sprzątać, no ale nawet sprzątanie przed świętami jest miłe. Natomiast to, co lubię, to z jednej strony odliczanie siebie przy wigilijnym stole i pamięć o tych, kogo zabraknie przy tym wigilijnym stole. Czyli odliczamy się na bieżąco, ale też pamiętamy zawsze o tych, kogo zabrakło, kto odszedł. I ta moja wigilia zawsze wygląda tak samo. Jem dokładnie to, co jedli moi rodzice, co jedli moi dziadkowie i co jedli moi pradziadkowie na Kujawach. I to lubię. To lubię najbardziej. A poza tym to jest chaos. Jeden wielki rodzinny chaos. Ale to już jest dalsza część.
A czego chciałaby pani życzyć naszym słuchaczom na Nowy Rok?
Życzę przede wszystkim spokoju wewnętrznego. Życzę końca pandemii. Tego chyba wszyscy sobie życzymy, żeby w końcu to dziadostwo się skończyło. Żebyśmy byli dla siebie lepsi i bardziej wyrozumiali dla drugiego człowieka.
Mam połączenie z Magdą Kujawą, której głos doskonale powinniście Państwo kojarzyć z bardzo wielu odcinków Etnonarracji. To nasza niezrównana lektorka, mistrzyni słowa czytanego. Dzień dobry, Magdo.
Dzień dobry, witam Cię, witam Państwa.
Magda, powiedz mi, co tobie najbardziej pasuje w okresie przedświątecznym, a z czego, jakbyś mogła, chciałabyś zrezygnować?
Ja staram się rezygnować z takiego wpadania w popłoch przedświąteczny, z wpadania w zabieganie i staram się unikać takiej presji związanej z tym, że wszystko musi być wybłyszczone i okna muszą być umyte i podłogi muszą świecić. Także przed tym staram się chronić i przyznam, że nie zawsze mój dom tak totalnie lśni na święta.
No ale to przecież nie jest najważniejsze.
No więc właśnie, ważniejsze jest to, żebyśmy byli razem.
A gdybyś miała złożyć życzenia naszym słuchaczom, to co chciałabyś im powiedzieć?
Ja chyba przede wszystkim życzę wszystkim Państwu bliskości, takiej prawdziwej, takiej gdzieś tam z głębi serca, tego, żeby znikły wszystkie podziały, które są między nami i w naszych rodzinach, i w naszym społeczeństwie, bo myślę, że to dzisiaj jest najważniejsze dla nas.
Dziękuję ci bardzo. Wesołych świąt, wszystkiego dobrego w nowym roku i mam nadzieję do usłyszenia i do przyszłej współpracy.
Ja również mam nadzieję, pozdrawiam Ciebie i wszystkich Państwa bardzo serdecznie.
Łączę się z panią Grażyną Szelągowską z działu gospodarki i rzemiosł naszego muzeum. Panią Grażynę państwo kojarzycie z pewnością z odcinka z okazji Nocy Muzeów, ale także z odcinka poświęconego kolekcji ceramiki i wystawie Jana Limonta. Pani Grażyna lubi się wypowiadać dla nas. Dzień dobry, pani Grażyno.
Dzień dobry, panie Kamilu, dzień dobry.
Pani Grażyno, zapytam panią, jak wszystkich moich gości dzisiejszych, co w tym okresie świątecznym, przedświątecznym sprawia pani radość, a z czego najchętniej pani by zrezygnowała?
Najchętniej zrezygnowałabym z tradycyjnego sprzątania, a co mnie cieszy? Gotowanie. Przygotowywanie Wigilii, przygotowywanie różnych rzeczy na Boże Narodzenie, smakołyków, takich, na które się nie ma czasu, żeby je przygotować w ciągu normalnie roku. A poza tym to są też takie specjalne potrawy, które się tylko na Wigilię przygotowuje, więc to jest takie, to bardzo lubię.
A czego życzyłaby pani naszym słuchaczom na ten nadchodzący rok, no i oczywiście na święta?
Oczywiście życzyłabym przede wszystkim tego, żeby ta wredna zaraza od nas odeszła, która nas tak męczy już drugi rok. To wydaje mi się jest najważniejsze, żebyśmy byli po prostu zdrowi, cieszyli się życiem i myśleli o wolności. Bo to daje taki pęd do życia i zachęca do pracy. Jak człowiek jest wolny, jest otoczony miłą atmosferą w życiu, takim codziennym, ale też Jak ma sprzyjające wokół siebie otoczenie, to naprawdę to dodaje emocji, podnosi poziom endorfin i człowiek chce się bawić, chce być miły dla innych, ale przede wszystkim tak myślę sobie, z większą radością pracuje. I życzę wszystkim, żeby mieli przede wszystkim dużo, dużo zdrowia i pozytywnego myślenia w przyszłym roku, bo to jest chyba najważniejsze.
Jest ze mną Agnieszka Kostrzewa z działu folkloru i kultury społecznej. Agnieszkę kojarzycie na pewno z odcinka specjalnego na Noc Muzeów. Cześć Agnieszka.
Cześć.
Zadam ci pytanie, które zadaję wszystkim naszym gościom w tym odcinku specjalnym. Powiedz mi w tym okresie świątecznym, w którym się znajdujemy teraz, co najbardziej lubisz, a czego najbardziej nie lubisz?
Zacznę od tego, czego nie lubię. Nie lubię tłumów w sklepach. Nie lubię tego pospiechu strasznego. A co lubię? No to, że czekam na święta. To, że myślę, jak spędzę czas z bliskimi, jakie prezenty dla nich przyszykuję i wyobrażam sobie, jak będą się z nich cieszyć. To jest chyba najfajniejsze.
Czego chciałabyś życzyć naszym słuchaczom na nowy rok?
Chciałabym życzyć dużo spokoju, radości z tego, co mamy i zdrowia. To przede wszystkim.
Połączyłem się z panią Hanią Łopatyńską, kierowniczką działu folkloru i kultury społecznej, którą z wielu odcinków mogą Państwo kojarzyć. Chyba jest najczęściej występującą osobą, jeśli chodzi o naszych gości. Dzień dobry, pani Haniu.
Dzień dobry.
Pani Haniu, nie będę oryginalny. Zapytam panią w tym okresie świątecznym, w którym jesteśmy teraz, co pani najbardziej lubi, a czego najbardziej nie lubi?
No chyba nie będę chyba bardzo oryginalna, jeżeli powiem, że lubię właśnie tę samą atmosferę. Nie przeszkadza mi to, że już chyba praktycznie od 1 grudnia już się zaczyna ten taki świąteczny szał, że są i te lampki, i światła w mieście, i w radiu muzyka świąteczna gra. Bo zawsze taki czułam niedosyt, że te święta są za krótkie, a teraz, ponieważ to się tak wszystko rozciąga w czasie, no to akurat bardzo mi odpowiada i lubię i tutaj w swoim najbliższym otoczeniu domowym czy ogrodowym też staram się jakoś tak te święta zaznaczyć już w miarę wcześnie. Oczywiście bez przesady, nie tam jakoś w listopadzie, ale tak myślę, że od początku adwentu już można te święta czuć. Także to jest taki duży, duży, duży plus. A czego nie lubię? No trudno mi tak tutaj znaleźć taką rzecz, która by w samej idei świąt czy w tradycjach świątecznych nie podobała się. Bardziej nie lubię w świętach takiej rzeczy, która wynika z zachowania ludzi. Na przykład tego, że często Święta są okazją do marnotrawstwa, że tak powiem, bo ludzie przygotowują bardzo dużo rzeczy do jedzenia, czy kupują jakieś nietrafione prezenty i to potem wszystko się marnuje, gdzieś tam trafia na śmietnik. Albo zawsze mi jest bardzo przykro, gdy widzę te setki choinek niesprzedanych, które też lądują na wysypisku. To jest taki właśnie taki rys świąt, który budzi mój smutek i właśnie no chciałabym, żeby to się zmieniło. A to się wiąże z mentalnością naszą, Polaków, czy nie tylko Polaków pewnie.
No to przed nami dużo pracy w tym zakresie.
No na pewno. Mhm.
Pani Haniu, jeszcze poprosiłbym panią o taką krótką myśl. Czego chciałaby pani życzyć naszym słuchaczom na nowy rok?
Na nowy rok. No wcześniej na święta, no to życzę wszystkim, żeby te święta były spokojne, w miarę beztroskie, chociaż wiem, że to z tym może być problem. Żeby święta były białe. Co prawda ja nie jestem miłośniczką śniegu, ale akurat tutaj przy okazji świąt robię wyjątek, bo ten śnieg w święta daje taki specyficzny, fajny nastrój. Żebyśmy mieli okazję spotkać się przy rodzinnym stole i powściągnąć emocje, żeby to było miłe spotkanie rodzinne i skupmy się tylko właśnie na tych naszych takich bliskich osobach i bliskich nam sprawach. A na nowy rok no, życzę przede wszystkim zdrowia. To tak wiadomo, że zawsze się życzyło zdrowia, a teraz w tej sytuacji to jest tak jak gdyby jeszcze ważniejsze i w różnych innych kwestiach, kontekstach te życzenia są istotne. Życzę też wszystkim nadziei i optymizmu, że to, co będzie w tym najbliższym roku, będzie lepsze od tego, co było w latach poprzednich. No i optymizmu takiego, no bo wiadomo, nic co złe nie trwa wiecznie, wszystkie straszydła wcześniej czy później odchodzą w niepamięć, także mam nadzieję, że wszystkie te nasze problemy, jakie się uda rozwiązać i że spędzimy w zdrowiu i w miarę pomyślnie ten przyszły rok. Tego wszystkim Państwu życzę.
Jestem w gabinecie dyrektora Muzeum Etnograficznego, pana doktora Huberta Czachowskiego. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry panu. Dzień dobry państwu.
Panie dyrektorze, do naszego odcinka specjalnego nie mogło zabraknąć pana wypowiedzi. Nie dość, że mogliśmy pana usłyszeć w odcinku o Halloween, no to jeszcze Pan w ogóle dał zielone światło do realizacji naszego podcastu, ale zadam panu takie pytanie jak innym moim gościom dzisiejszym, czyli co w tym czasie świątecznym albo przedświątecznym sprawia panu przyjemność, a z czego by pan zrezygnował, gdyby pan mógł?
No to jest bardzo trudne pytanie, bo generalnie bardzo lubię czas świąt Bożego Narodzenia przez atmosferę, która jest wytwarzana wokół i także w mojej rodzinie, do czego zresztą staram się bardzo mocno przyczynić, dlatego że właśnie lubię trochę to zamieszanie, takie przygotowania świąteczne, różne działania, które trzeba wykonać wcześniej, po to, żeby ten czas świąteczny, Wigilia zwłaszcza i pierwszy dzień świąt, no miał szczególny charakter. Co dla mnie jest bardzo istotne, bo po prostu od dziecka pamiętam, jak to było celebrowane w mojej rodzinie. Zawsze to było coś zupełnie niezwykłego. No i staramy się robić tak dalej. A co bym wykluczył z tych działań, no to przede wszystkim nie przepadam, aczkolwiek wiem, że to jest konieczne, za takie gruntowne sprzątanie. To nieraz jest uciążliwe po prostu, ale no zdaję sobie sprawę, że porządek być musi i daje to także namiastkę i tworzy też atmosferę świąteczną.
A czego chciałby pan życzyć naszym słuchaczom na święta i na Nowy Rok?
No przede wszystkim tego, żeby święta minęły w takiej dobrej atmosferze spokoju i przyjaźni. Przede wszystkim życzę wszystkim, żeby się nie denerwowali niczym, nawet jeżeli nie dadzą rady przygotować świąt tak, jakby chcieli, to lepiej sobie nieraz odpuścić, niż się denerwować i wywoływać jakieś domowe zamieszki. A na nowy rok życzę przede wszystkim zdrowia w tym naszym trudnym okresie, w którym wszyscy jesteśmy. I także takiej rozwagi i spokoju przy planowaniu wszystkich przedsięwzięć przyszłorocznych, żeby wszystko robić spokojnie, bez animozji i konfliktów.
Tak oto kończymy nasz odcinek specjalny Etnonarracji, ostatni odcinek wyemitowany w tym roku. Głosy, które Państwo usłyszeli, to oczywiście nie wszystkie, jakie u nas wystąpiły. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie ich jeszcze więcej. A ja ze swojej strony też chciałem podziękować Państwu za to, że byliście z nami. Chciałem podziękować tym, którzy wysłuchali wszystkich 1027 minut odcinków, które wyemitowaliśmy. Wszystkim tym, którzy słuchają nas między 17 a 23, bo to najbardziej popularne godziny, z tego co wiemy.
Wszystkim tym, którzy słuchają nas w Czechach, bo takie osoby też są. Wszystkim tym, którzy po wysłuchaniu odcinka Etnonarracji nawiązali z nami kontakt i nawiązali współpracę. To są wszystko dla nas bardzo, bardzo cenne rzeczy, bardzo cenne momenty i ogromnie nam miło, że możemy uczestniczyć w tej przygodzie. Ja ze swojej strony chciałem jeszcze podziękować Bartkowi Oleszkowi, który odpowiada za emisję Etnonarracji. Miałem nadzieję, że usłyszycie go Państwo w tym odcinku, ale będziemy musieli poczekać z tym do przyszłego roku. Szanowni Państwo, dziękuję raz jeszcze. Życzę wszystkiego dobrego na nowy rok, żeby się Państwu dobrze wiodło i do usłyszenia. Kamil Mataczyński.
Etnonarracje. O tradycji, o kulturze, o muzeum.